Siemanko, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym powiem wam, kto wygrał konkurs, który już się zakończył około 1-2 tygodni temu. Lecz jeszcze parę osób się pytało, więc postanowiłem zrobić ten filmik, aby każdy wiedział. A i także proszę o kontakt. Osoba, która zajęła pierwsze miejsce, proszę o kontakt ze mną, ponieważ od dnia rozstrzygnięcia konkursu wysłałem wiadomość na skrzynkę YouTube, lecz nie odpowiedziała mi ta osoba, także spróbowałem się skontaktować przez komunikator Skype, lecz nie przyniosło to skutku, więc prosiłbym o niezwłoczny kontakt. No to tak, trzecie miejsce i tak jak już widzicie, zajęła osoba o niku Mati12 Games. Jest to YouTuber, który zaczyna swoją karierę tak jak wszyscy pozostali zwycięzcy tego konkursu. Osoba o niku Mati12 Games wygrała kod na serwer Dirt, kod, można powiedzieć, kod, który przedłuża serwer Dirt o miesiąc, no, na hostingu craftserve. Uprzedzam, craftserve nie sponsorowało tych kodów. Drugie miejsce zajęła osoba o niku Kisiek 153. Jest to także mały youtuber, ale już większy od Matiego. No ale to mi nie robi za dużej różnicy, ponieważ każdy miał szansę, jak i mały, jak i większy youtuber. Konkurs był, można powiedzieć, organizowany. No nie był organizowany, bo był organizowany przeze mnie, lecz losowanie odbywało się na stronie Losujety, na której stronie nie da się oszukać, automat losuje. Nie próbowałem się nawet z nimi skontaktować. Pierwsze miejsce wygrała osoba o niku Maciek Gierczak i właśnie ta osoba, proszę o kontakt ze mną, ponieważ zostało niecałe 3 dni na odebranie nagrody, więc jeśli dana osoba się nie zgłosi po nagrodę, nagroda przejdzie do następnego konkursu, zamiast 4, 5 miejsc będzie 6. Dobra, no to ja dziękuję za obejrzenie, żegnajcie, pa pa.